Idzie coś większego. No to musi być największa ryba z dzisiaj. O, o, o! Jak to walczy, słuchajcie. Co jest grane?
Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj słuchajcie, jak widzicie jestem już na zewnątrz, także szykuje się kolejny odcinek z nadwody, co mnie bardzo cieszy. Ogólnie dzisiaj jestem nad kanałem Żerańskim i w planach mam połowić białoryb, tak jest, dokładnie, na feedera klasycznego, ale zanim przejdziemy do robienia zanęt i tak dalej, to muszę wam pokazać paczkę, która do mnie przyszła wczoraj. Nagrałem fajny unboxing, także teraz go zobaczycie. Dobra, słuchajcie, a więc przejdziemy sobie teraz do unboxingu paczek, które dostałem od firmy Mikado. Nie mogę się już doczekać, co tutaj jest, także lecimy od razu z unboxingiem. Jest troszkę wypchana ta paczka, nie powiem, że nie. Pierwsze, co rzuca mi się od razu w oczy, to jest... O matko, otworzyłem ją do góry nogami. <laughs> No ale trudno. To jest kołowrotek. Tak jest. Jest to kołowrotek N S C trzy tysiące sześć F D. Także na tym odcinku będzie test od razu tego kołowrotka. Dalej widzę, że są podpórki. O, i to są, słuchajcie, w końcu będę miał... O, nie da się tego wyciągnąć, jak jest zatkane. Dobra, w końcu będę miał normalne podpórki na ryby. Z tego co widzę, jest tutaj nawet z gąbką, także to mi się podoba. O, no i klasa, słuchajcie. Dalej, wypełnienie. Dalej rzuca mi się w oczy kolejna podpórka. Do kompletu. Jest taka sama. Pudełka. No i słuchajcie, w końcu będę miał pudełka na pelet, na robaki, na zanętę i wszystko będę miał pod ręką. Trzy pudełeczka z takiej ala gumy, także fajnie. Przydadzą się na pewno. No i tutaj mamy dwie torby. Zobaczymy, co będzie w pierwszej. Co my tu mamy? Podpórka feeder. Kolejna podpórka. O, no tak. I to jest podpórka pod szczytówkę. To mi się podoba. Bardzo fajna. Od razu mocuję ją na drugim kiju. Pięknie. Co my tu mamy dalej? Widzę, że koszyczków jest masa.
Masa koszyków różnej gramatury z tego co widzę. Bardzo dobrze. Żyłeczka zero dwadzieścia, czyli no taki standard u mnie zero dwadzieścia, zero dwadzieścia pięć, jeżeli chodzi o łowienie method feederem bądź feederem klasycznym. I żyłeczki do przyponów zero czternaście, dwanaście i dziesięć, także ekstra. O, jeszcze jedna, zero szesnaście, o, no i super, do zestawu idealnie. Ależ tego jest. Zaczniemy od tego, czyli feeder link, coś co stosuję do klasycznego feedera, także bardzo dobrze. Przyda się. Stoperki, szybko złączka, taka bardziej już profesjonalna. Kolejna, krętliki z agrafką. No i słuchajcie, haczyki. Coś, co będę zrywał na potęgę, znając mnie. Dwunastki, dziesiątki, dwunastki, czternastki, czternastki. Ekstra, to mi się przyda bardzo. <laughs> No i zobaczmy, słuchajcie, co jest w drugiej torbie, a tutaj jeszcze jest jedna paczka. Także to nie koniec. Zobaczcie, co tutaj jest. O, no i słuchajcie, przewidzieli to. Przewidzieli to, że będę próbował jeszcze na szczupaka połowić, jeżeli będzie się dało. I mam gumy. Tutaj jest model Sicario, coś tego typu. Dalej. No tutaj są te realistyczne, Real Fish Ekstra, to się przyda na takie łowiska jak na przykład Wojsze i tak dalej, gdzie bardziej się stosuje takie realistyczne przynęty. No i mamy kolejne, tutaj jest model Spark, takie o. Lecimy dalej. No i tutaj mam miszmasz gum, <laughs> naprawdę sporo. Jest tego od groma. Modele Sicario i tak dalej, i tak dalej. Sypię je, słuchajcie, wszystkie tutaj na ziemię, żebyście lepiej widzieli. O, z dużymi ogonami. Pięknie. Mniejsze pod okonia bądź małe pajki i większe pod ładnego, ładnego szczupaka. Lecimy dalej. Kolejne. Ho, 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 ho. To jest przepiękna. Dalej mamy gumy, których raczej jeszcze nie widzieliście, a przynajmniej nie w sklepach. To jest model, który dopiero wyjdzie. Patrzcie to. <laughs> No i tego też mam trochę. Różne rozmiary. Jak widzicie, tutaj jest jedna taka mniejsza i też większa. Tutaj również mam kilka z tego modelu. Również trochę większe, trochę mniejsze. Pięknie. No. Z tej paczki to by było na tyle. Tutaj są gumy, tutaj są kolejne gumy, haczyki, żyłki, koszyki, podpórki i tak dalej. Wszystko tutaj jest. A teraz czas na tą paczkę. Dobra, i w tej paczce po pudełku mogę się zorientować, co mniej więcej tutaj będzie. No, z tego co widzę, jest tu trochę folii. I w sumie nie było jej trochę, tylko dużo. <laughs> Dobra, ale jest, słuchajcie, coś pięknego. Wędeczka. Jest to wędeczka Mikado, Kanal Feeder trzy trzydzieści. Zaraz zobaczymy, jak ona wygląda, słuchajcie.
Wędeczka jest trzyczęściowa, skoro jest wędka kanal feeder, to słuchajcie, jedziemy na kanał Żerański. Tak jest. Także ja się teraz biorę, słuchajcie, za ogarnienie sprzętu i ruszamy zaraz nad wodę. Dobra, więc jak już widzieliście, dostałem mega pakę, no w sumie dwie. Sprzęt już mam ogarnięty, wszystko zrobione, zestawy i tak dalej porobione, także słuchajcie, teraz czas na ogarnianie zanęt i tak dalej. A jako już mówiłem na ostatnim filmie, zamówiłem sobie ciepłe ubrania, to jak widzicie jestem ubrany w kombinezon. Co prawda on jest wypornościowy, ale normalnie podczas łowienia też powinien dać radę. Głównie kupiłem go z myślą o łowieniu podlodowym, bo szykuje się sroga zima, czy tak będzie, zobaczymy. Ogólnie muszę wam powiedzieć jedną rzecz, bo tak sobie zdałem sprawę. Ogólnie chodzi mi o to, że te kombinezony to jest spoko sprawa, bo jest mi ciepło, naprawdę jest mi ciepło, jak na razie, ale to ma jeden minus. Ten kombinezon jest jednoczęściowy. I ja mam jedno zasadnicze pytanie. Jak ja się w tym wysikam? Dobra, ale tak teraz wracając do łowienia, to słuchajcie, mam tutaj miejscówkę na kanale Żerańskim, gdzie osiądę sobie. Łowiłem na tej miejscówce, dokładnie na tej samej miejscówce z Wojtkiem kilka miesięcy temu. Wstałem, słuchajcie, o godzinie piątej trzydzieści. Po raz pierwszy chyba od nie pamiętam kiedy. O tej godzinie wstałem na ryby i jestem. Godzina ósma czterdzieści, rozpakuję sprzęt, słuchajcie, biorę się za rozrabianie zanęt i przechodzimy od razu do łowienia. Dobra, słuchajcie, a więc miejsce już mam przygotowane, stanowisko ogarnięte, a więc czas rozłożyć wędeczkę nową, którą dzisiaj będę testował. Trzyczęściowa. Ogólnie może wam troszkę <laughs> szeleścić ze względu na to, że po prostu mój kombinezon taki już jest niestety. Troszkę szeleści, a ja to słyszę, więc kamera to wychwyci jeszcze bardziej. Biorę dwudziestogramowy koszyk. Moje stanowisko nigdy profesjonalniej nie wyglądało, naprawdę. Jest naprawdę, naprawdę teraz porządne. Cyk, koszyk założony. Przygotowuję sobie teraz mieszankę, słuchajcie, do nęcenia. Mam tutaj w jednym pudełeczku robaczki, w drugim zanętę i te robaczki tutaj wrzucam prawie że wszystkie. Troszkę sobie zostawię, żeby na hak było, a reszta wszystko idzie do mieszanki zanętowej. Będzie dużo robactwa. Dzisiaj celuję bardziej w jakąś większą płoć bądź leszcza, no bo jest już taka pora roku, a więc na początku zrobię rzut kontrolny. Zobaczę, czy te ryby będą w ogóle chciały brać, czy trzeba będzie nęcić. Zakładam jedną białą pineczkę, jedną czerwoną i testujemy. Rzutów dalekich nie będę oddawał. O nie, zarzuciłem z liściem, no masakra. No dobra, to ściągamy. Będzie przynajmniej podnęcone. Tak, coś jest na haku. Liść. Najgorzej. Dzisiaj ogólnie mam ze sobą termos, który mi Nie działa. Kupiłem sobie termos dosłownie kilka dni temu. Się okazało, że ten termos mi dzisiaj się rozlał podczas trzymania go w plecaku, także no nieciekawie. Wieje mi w twarz, także <laughs> to będzie dzisiaj zimno. Mam również ocieplacze, kombinezon, także dzisiaj jestem przygotowany w stu procentach na pogodę, która aktualnie jest. Nie to co ostatnio. Ostatnio kompletnie nie byłem na to przygotowany, więc dzisiaj mam zamiar dłużej posiedzieć. Spałem co prawda bardzo mało, bo wczoraj byłem w pracy na dwanaście godzin, wróciłem, umyłem się, poszedłem spać od razu. Wstałem o piątej, nagrałem dla was unboxing i od razu praktycznie po zrobieniu zestawu ruszyłem teraz nad wodę. Także jakiś tam energetyk, za którymi nie przepadam, jest. A teraz słuchajcie, nadszedł ten czas zabawy z rybami. Przynajmniej mam nadzieję, że będzie zabawa. Zestaw kładę niedaleko brzegu i zobaczymy. Czekamy na pierwsze branie. Minęło już z piętnaście dwadzieścia minut i słuchajcie, na razie cisza. Chwilę sobie przerzucam. Nęcę jedno miejsce. Jak na razie zero brań. Muszę wnęcić to miejsce dobrze, żeby te ryby tu przyszły. Bo jak na razie to jest cisza, słuchajcie, cisza. Aktualnie jest na minusie. Na przelotkach robi mi się już lód, także nie jest za dobrze. Na szczęście żyłka jakoś wychodzi. Myślałem, że mam gdzieś zaczepione i chciałem sprawdzić, co się dzieje, a to jednak, słuchajcie, lód. Także no, jest na minusie. Ja tu już założyłem rękawiczki, mam gdzieś, czy się pobrudzą, czy nie. Ważne, żeby mi było ciepło. O, patrzcie, tam w oddali nawet jakiś wędkarz idzie z wędką i z wiatrem, pewnie żywca w nim ma. Mi pozamarzały, słuchajcie, przelotki. Od końca wędki tak do połowy mniej więcej. Ciekawie, ciekawie. Nie jest kolorowo, ale walczę. Ja mam zamiar dzisiaj przesiedzieć tyle, ile wytrzymam. Jak coś złowię, to coś złowię, jak nic nie złowię, to nic nie złowię. Przelotki, słuchajcie, mi zamarzły na amen, kompletnie. Ciężko mi się zwija, ciężko mi się zarzuca. Palce u rąk mi odmarzły, tak samo jak u stóp. Zmarzły masakrycznie, dwie godziny bez jakichkolwiek brań. Kaczki mi podjadają cały czas zanętę, przychodzą mi i próbują zjeść ją. Warunki są dzisiaj ciężkie, cięższe niż były ostatnio. Kamera główna mi się rozładowała, miałem dwie baterie i rozładowały się w ciągu pół godziny. Nawet nie zdążyłem żadnych ujęć tak naprawdę zrobić, tylko kilka. Cóż mogę powiedzieć, nie poddaję się i tak. <laughs> Jestem upartym człowiekiem. Siedzę, łowię, może uda się coś złowić. Mam taką nadzieję, a wy trzymajcie kciuki. Zostawiłem energetyka, no i raczej go już nie wypiję. Zobaczcie, lód. Ajajajajaj.
Mróz, temperatura na minusie, zimny, mocny wiatr i totalne bezrybie. Tak właśnie minęło mi dzisiaj około pięć godzin nad kanałem Żerańskim. Może słaba pogoda, może słaby dzień, złe miejsce albo zła taktyka. Sprawiło to, że pięć godzin przesiedziałem bez jakichkolwiek brań. Ale mimo wszystko się nie poddam i jutro z samego rana ruszamy nad wodę, na kanał Żerański. Zrobię research, przygotuję się znacznie lepiej niż dzisiaj i jutro złowimy jakiegoś potwora. Witam w drugiej części filmu. Słuchajcie, drugi dzień łowienia. Jestem dalej na kanale Żerańskim, tylko że teraz w innej miejscowości. Wcześniej byłem w miejscowości Nieporęt, teraz jestem w miejscowości Aleksandrów i dzisiaj mam w planie właśnie tutaj połowić. Z tego co widziałem po drodze, jest dwóch wędkarzy, również feederowych, także cieszę się z tego, bo może to jest znak, że tutaj naprawdę da się coś złowić. Wcześniej była masakra w pierwszej części tego filmu, no niestety nie udało się. Dzisiaj jest poniekąd lepsza pogoda, poniekąd gorsza. Gorsza ze względu na to, że pada deszcz, nie leje na szczęście, a kropi, a lepsza jest dlatego, że po prostu jest cieplej. Mimo wszystko ja, słuchajcie, najpierw zacznę od tego, że rozłożę sobie parasol, później się przebiorę w kombinezon, poogarniam trochę sprzęt. Tutaj mam idealne miejsce, bo tutaj jest miejscówka, a obok jest auto i to jest, no, cenię takie miejsca, naprawdę. Nie muszę nosić sprzętu nie wiadomo jak daleko, jest naprawdę luksus. Ale dobra, więcej nie gadam, słuchajcie, ogarniam sprzęt, rozkładam wszystko i zaraz zabieramy się za łowienie. Jeżeli chodzi o zanętę, to będę używał tej samej zanęty, co ostatnio. Dosłownie tej samej, bo zostało mi jej naprawdę sporo i chcę ją wykorzystać, bo nie lubię marnować. Więc to wszystko teraz, słuchajcie, powrotem leci do pojemniczka. Tego co widzę, robaczki żyją, wszystko jest ok. Pięknie. Co do przynęt, to dalej będą białe robaki i pinki. Pinki jedne wsypuję do zanęty. Do tego pudełeczka wsypuję pozostałości po pinkach i białych robakach, które zostały mi z ostatniej wyprawy. Trochę tego jest. Śmierdzą strasznie, ale żyją. Wbić tu coś w tym kanale żerańskim to jest hit, słuchajcie. Wszędzie są kamienie. Z tego co widzę, to patrzcie tutaj. Tu ktoś rozwalił rybę. Dosłownie, ja nie wiem, tu wygląda jak rzeź. Tutaj gdzieniegdzie też są łuski. Zaczynam od wstępnego nęcenia miejscówki. Będę nęcił koszyczkiem. Nie mam przyponu jak na razie założonego, bo chcę podnęcić sobie fajnie miejsce. Koszyczek dwudziestogramowy, nieduży, nie będę jakoś nie wiadomo ile nęcił. Tak z trzy cztery rzuty oddam w jedno miejsce na sam środeczek. I dzisiaj musi się udać, słuchajcie, musi.
Dobra, słuchajcie, a więc skoro już mamy podnęcone, no jednak jest tutaj kilku wędkarzy tam dalej, więc chciałbym, żeby te ryby zostały tutaj u mnie w miejscu. Na początek zacznę od małego haczyka z przyponem siedemdziesiąt centymetrów. Tak jest, siedemdziesiąt. I szukam jakichkolwiek tutaj ryb właśnie w tym miejscu, gdzie podnęciłem. Haczyk malutki, bo to jest bodajże czternastka. Naprawdę, naprawdę mały. Zmontowany na szybko złączce. Fajnie, że mam teraz te podajniki, bo mogę sobie wsypywać normalnie robaczki i wybierać łatwiutko, a nie męczyć się z pudełeczkiem, otwieraniem, zamykaniem tego. Także naprawdę spoko sprawa. Zakładam trzy pinki różnych kolorków, jak na razie, tego typu.
A do koszyczka standardowo zanęta. Troszkę ją zadipowałem truskawką leśną od Method Manii, dipem, także zobaczymy. Mam tutaj trochę słabe miejsce, bo muszę wychodzić do każdego rzutu, ze względu na to, że jest parasol oraz drzewo nade mną, więc nie jest to perfekcyjne łowienie, ale rzucam mniej więcej w to samo miejsce non stop, więc mam nadzieję, że będzie ok. I ogólnie zorientowałem się wczoraj, że ja źle ostatnio ułożyłem podpórki, bo ta podpórka, o dokładnie ta, powinna być właśnie na uchwycie wędki, a tamta na szczytówce, a nie na odwrót, jak ja to użyłem w pierwszej części tego filmu. Błędy się zdarzają. <laughs> U mnie to już normalne, że są błędy. Także teraz, słuchajcie, napinam żyłeczkę, czekam dwie minutki maksymalnie i przerzucam. I tak non stop, aż będzie branie. Ale trzymajcie kciuki, żeby była ryba, bo naprawdę chcę jeszcze w tym sezonie złowić jakiś białoryb na klasyka, a to jest właśnie idealny moment. Jest, słuchajcie, bardzo delikatne branie. Naprawdę bardzo, ale to bardzo delikatne. Ryba naprawdę ostrożna. Dobra, zacinamy. Ryby nie ma. Niestety. Przerzucamy od nowa, słuchajcie, i próbujemy, próbujemy. Było pierwsze branie, także super. Słuchajcie, chyba jest ryba. Jest ryba, pierwsza ryba, słuchajcie. I to ładnie walczy. Nie, puściła. Nie. A ładnie walczyła, ajajaj. To mogła być fajna ryba. Kurczę blade. Niedobrze, robak cały objedzony. Ech. O, jakiś wędkarz tam jest. Wędkarz obok też feedera rozkłada. Także będzie konkurencja. Niedobrze.
Minęło już, słuchajcie, mniej więcej z dwie godziny. Na razie żadnej ryby, brań naprawdę sporo. Mimo wszelkich starań nie da się tego zaciąć. Mimo że zero efektów jak na razie, to mam nadzieję, że i tak uda się coś złowić. Non stop wędka w wodzie cały czas, regularnie podnęcam tą miejscówkę. Nie nęcę dużo, tak żeby te ryby weszły w tą zanętę i tam siedziały przez jakiś czas. Poza mną jest około pięciu wędkarzy, także sporo. Jak na wtorek.
Rano strasznie sporo.
Mamy godzinę jedenastą dziesięć, po ósmej tutaj przyjechałem, także no troszkę tutaj już siedzę, także zamówię sobie coś dobrego do jedzenia, bo szczerze to nie chce mi się tak jeść ciągle tego jedzenia z Biedronki albo z Lidla, więc zamówię sobie pizzę. Siedzi, słuchajcie, siedzi, ależ walczy. O, cóż to takiego, ładna. Leszcz chyba, albo krąp. Ależ chodź, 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 chodź. Jest!
Jest, słuchajcie, pierwsza ryba w końcu. A mianowicie całkiem fajny leszcz. Na kiju fajnie chodził. Fajna, fajna ryba. Nieduży, ale całkiem ładny już. Całkiem ładny. Nie jest to bydlak, ale jest fajny. Lecimy, wypuszczamy go i łowimy dalej. Może jeszcze coś weźmie.
No i co, panie leszczu? Taki waleczny byłeś. O! Papa. Siedzi coś. Jest kolejna ryba. Kolejny leszcz, słuchajcie. O nie, puścił. Ajajajajaj. Niedobrze, ale był kolejny leszczyk. To dobry znak. Rozpadało się strasznie. Dosłownie minęło z dwadzieścia sekund po tym, jak ryba mi się szczepiła. I patrzcie, jaka ulewa. Masakra. Ryba siedzi. Co jest? Jest ryba, a branie było tak delikatne, że myślałem, że nie będzie. Yeah!
Mamy kolejną rybę, tym razem krąpik. Ma tutaj takie czerwone płetwy. Nieduży, bo nieduży, ale jest ryba. Ważne to, druga ryba wyjęta dzisiaj, także jest dobrze. Jest lepiej niż było na początku odcinka, także to mi się podoba. Jest progres. Płyń. O, prawie kaczka zjadła.
No i słuchajcie, pizza jest, sosik jest. Proszę bardzo. O, no i klasa. To jest to. Zarzucam, słuchajcie, wędkę. Co tu się wszyscy zlecieli nagle? Teraz przerwa dla mnie. Zarzucam to. Niech to leży w wodzie, a ja sobie zjem na spokojnie i wrócę do łowienia z powrotem. O, nie branie, branie jest. Kurde.
Aha, to niezłe brania. No ja.
Dobra, słuchajcie, ja już się najadłem, zjadłem całą tą pizzę. Tak szczerze mówiąc, to naprawdę dobra. Popijam herbatkę i słuchajcie, biorę się z powrotem do łowienia. Miałem jakieś tam brania, jak jadłem, ale nie zauważyłem tego, bo byłem skupiony na jedzeniu. Strasznie głodny byłem, jeszcze koty tu przychodziły, musiałem karmić koty. Ale przynajmniej wszyscy zadowoleni. Koty już sobie ode mnie poszły, także teraz mi tylko kaczki zostały, ale ich nie nakarmię, bo nie mam czym.
Och, słuchajcie, chwilę po tym jak kot polował na kaczkę, wyłączyłem GoPro i od razu było branie. Idzie coś większego. No to musi być największa ryba z dzisiaj. Ło, ło, ło! Jak to walczy, słuchajcie. Co jest grane? Leszczur, ale ładny. Jest! Kolejna ryba.
Jest, słuchajcie, kolejna ryba. Teraz to już naprawdę ładny leszcz. Piękny. Jeden z większych w moim życiu. Nie jest to jakiś rekord, ale jest naprawdę duży. I fajnie mi się z nim walczyło na kiju, także superancko. No i co? Wypuszczamy rybę i czekamy jeszcze na jakieś fajne. Mam nadzieję, że jeszcze jakaś fajna walka na kiju będzie, bo ten kijek gniesie całkiem, całkiem fajnie.
O, jest branie, jest branie. Siedź. O. Żeby się tylko nie spiało, to większa ryba może być. Ładnie walczy. Pokaż się, pokaż. Leszczyk. O, jak jedzie.
No i mamy na zakończenie kolejnego leszcza. Również fajny. Lecimy z nim od razu do wody. Czemu mówię na zakończenie? No bo już się robi ciemno, a ja chcę, słuchajcie, jeszcze wrócić przed zmrokiem do domu.
Ach, poszedł.
Dobra, więc słuchajcie, to by było na tyle z łowienia. Po zakończeniu filmu będą wyniki tych dwóch konkursów poprzednich na karpiówki, także zostańcie do końca. Wyprawa według mnie udana. Udało się złowić kilka ryb. Wpadł nawet większy leszcz, taki już naprawdę ładny, także jestem zadowolony. Kijek fajnie pochodził. Mogłem przetestować prezent. W pierwszej części filmu no niestety nie udało się połowić, ale na szczęście dzisiaj poprawiłem swój wynik. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej odcinków w zimę, to standardowo zostawcie subskrypcję na kanale i napiszcie w komentarzu. Wbijajcie jeszcze na mojego Instagrama, który macie tutaj. Niedługo dwadzieścia tysięcy obserwacji i na to dwadzieścia tysięcy zrobimy, słuchajcie, konkurs. W tym filmie to na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.